Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duet Kubakaczor mikerson i teraz jesteśmy na skrzydłowym, tam mikerson, jesteśmy na skrzydłowym, dzisiaj zaczynamy.
Cześć, witamy wszystkich bardzo serdecznie, ja też was witam bardzo serdecznie.
Uspokój się, ja tak się pomyliłem, że jesteś hitem.
Dokładnie. Dzisiaj jest energia, dzisiaj jest energia. Zawsze tam idę. Przecież ja zawsze tu idę, do góry.
Dosłownie zawsze, w sensie... Sio, idą. Jeden blisko. Bez, bez.
Brawo, prawie, prawie go zabiłeś.
Bez, podwójna. Uciekł, uciekł, uciekł.
Wow.
A która jest ta pierwsza?
Ostatnie.
Tak myślałem, że powiesz, wiesz, szczerze. Coś tak się domyślałem. No co ja zrobiłem? Ej, jestem beznadziejny.
To było dość obvious, że tak powiem.
Jeden u mnie.
Przerwa na drapanie i na strzelenie kośćmi, bo inaczej się nie da grać.
Leży u mnie? Ale długo na niego czekałem bez kitu. Ale bez. Próbuję wchodzić. Jest!
Jest, idzie ci, idzie ci.
Wiem, że idzie.
Biorę go plecy.
Co ja robię? Jestem takim...
Nie pamiętam już, jak ja to robiłem. Serca dałem tym, które tak wiesz, przypomniało mi się albo że fajne, serio.
I bez, bez, bez. Bez! Trójka. To nie jest jego... Nie, to nie. To jest broń. Nice! Masz chyba kałacha mojego, no.
A ty już chyba dawno mi to mówiłeś.
Możliwe, nie wiem, nie pamiętam. Nie. Nice. Nice. Serio, że serio pomyślimy.
Nie ma ich tu, chodź. O, schodzą, schodzą.
Idę patrzeć w plery.
Mam nadzieję, że się nie minąłem z nim. Jest! Okno, ale go nie widziałem.
A żebym sobie to zaplantował. Jeden, jeden.
Raczej dwóch.
Dwóch.
Nie, nie dwóch, debilu.
Ale było dwóch! Niemożliwe.
Jestem w najgorszym miejscu możliwym.
Jak my po tym meczu spadniemy, to nie wiem, co zrobię.
Nie ma szans.
A chcesz się założyć, że nie ma szans?
Masz dwóch?
Nie wiem. Jednego.
Dobrze. Jeden u mnie, jeden u mnie.
Aż cię trafił łeb jeszcze, nie? Na samym końcu.
No. Z okna. Bomba, bomba.
Ja nie żyję.
Podkłada.
A!
Dwóch, dwóch. Ale full auto weszło. <laughs> Nie no, czemu tu? Dwóch okna, dwóch szyby, dwóch szyby, dwóch szyby. Żartuję.
Jeden szyby.
Ło! Pamiętam to profilowe.
Ja pamiętam nazwy. Mniej więcej. Szyby.
Dobrze. Okej. Już cię chciałem wyzywać, nie? Ale nie fart, w sensie nie fart.
83?
17!
W trzech?
Jakie to było piękne to, co zrobiłem. Ty nie wiesz, co się stało. Bo rzuciłem palaka na drzwi, nie?
Idzie tam, idzie na długie chyba.
I rozbiłem drzwi. A przez to, że rozbiłem drzwi, ten palak się rozszedł, nie?
No.
A chłop stał w rogu i on nie dostawał na początku palakiem, bo były drzwi zamknięte. A jak wybiłem drzwi, to palak zaczął na niego palić nagle.
O kurde, no tak.
I się spalił.
Mądre, mądre.
Chłop zęby płucze kaszanką.
Kaszanka tu.
Bigos. Pamiętasz? Bigos. Ale pamiętasz?
Tak, ciebie pamiętam. Gdzie on jest?
Przy wentach. O. Jest na lewo. I tyły.
Ale ten jest bardziej rozbudowany i taki.
No. Przy żółtej. Bardziej przy rampie.
Co tu się stało, nie?
Przy oknie. No zabił mnie jeszcze.
Nie wierzę, ile on ma hapa!
O matko.
Ale ile on ma hapa? Co jest?
Nie. Dało więcej.
No.
Przy szybach i prawo rampa. Za wupą. I zostaw. Zostaw spokojnie, nie wychodź stamtąd. Stoimy, jesteśmy w krosie.
Wiem, wiem.
Wiem.
On ma AWP. Nie wychylaj no!
Podchodzi, no. Góra chyba.
No i co z tego?
No to trzeba podejść, jak on podchodzi.
No i widzisz, no i się rozpraszam tobą. Chłopie, ale jak on wchodzi, jesteśmy z dwóch stron, to wyskoczy na ciebie, to ja go zabiję, wyskoczy na mnie, ty go zabijesz.
A jak on... No, to co? Ale on mi mógł widzieć z innego kąta. Miki.
Gdzie oni biegną tak?
Chyba nad BS-em. Długie leży. Wchodzi. Ciemnia i rampa.
Za plecami go masz. Czemu ja... Spójrzcie na te drzwi, proszę.
Cicho. Nie wierzę, on otworzył i odbiegł. Czyli wiemy, że oni idą tu.
No, nie ma co krótkich patrzeć. BS, Miki. Ty nie żyjesz! Myślę, że ty zabiłeś. Krótkie, no patrz.
Jestem Negevem, nie?
<laughs> Chłop podkłada? Teraz to podkłada.
Patrzę krótkie, dobra.
Dobra.
Dobrze. Ile chłop rzeczy wyrzucił, co jest?
<laughs> Tak, niepotrzebny mi już.
Chłop 5 tych Zeusów. Dobrze.
Ma kolegów, ale... On chce, żeby oni mu ufali, zbiera zaufanie, żeby potem je wykorzystywać.
No co jest?
Żółta to jest pompa. Przy oknach, nie wierzę. Przy szybach. Proszę. Jakby... Nad BS-em od strony szyb. No teraz w sumie wszędzie.
O nie, co? Ale będzie dopiero 7-4, więc jeszcze mamy... Chłop już się poddał, już wiedział. Lewo, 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 lewo.
Ciekawe, czy coś dostał przez te drzwi.
Nie.
Nieciekawe? Pierwsza perspektywa tak siadła, druga.
Nie no. Przynajmniej nie spadliśmy, nie?